Cześć, tutaj Ewa z kanału SoulGPS, witajcie. Dzisiaj w tym filmiku chciałam Wam dać 3 wskazówki na temat tego, jak przeżyć święta. Ten okres czasu jest dla wielu ludzi bardzo trudny. Być może, że to jest czas samotności, być może to jest czas jakiegoś zakończenia, być może, że to jest czas żałoby albo potężnego chaosu. Tak czy inaczej, być może to w jakiś sposób rozświetli wasze serca. Jest bardzo wiele ludzi na świecie, miliony, które będą dzielić ten stół świąteczny z narcyzem, z osobą bardzo, bardzo trudną. Dlatego chciałabym Wam powiedzieć, że na pewno nie będziecie sami, ale również chciałam Wam dać parę wskazówek na temat tego, co zrobić, żeby było znacznie, znacznie lepiej. Bo jakby na to nie patrzeć, to jest okres taki, który powinien być wykorzystywany do radości, do bliskości i do odpoczynku przede wszystkim. Po całym roku biegania należy nam się spokój i odpoczynek. I chciałabym może nakierować Was właśnie na to, żeby patrzeć na ten czas pod tym kątem. Jeżeli to nie jest na 100% możliwe, żeby spędzić ten czas powiedzmy w jakimś ośrodku uzdrowiskowym, że codziennie mamy masaże i pielęgnację, oczywiście nie mówię o tym, ale przynajmniej zrobić coś małego dla siebie. A jeżeli nie teraz w tym roku, ponieważ lista jest wielka i nigdy nic nie jest zrobione, zakończone do końca i jest bardzo dużo stresu, to może przynajmniej zaplanować sobie coś na styczeń, na początek roku. Także moja pierwsza wskazówka jest, żeby zająć się sobą, żeby zrobić dla siebie coś miłego, żeby nie opuścić siebie w tym czasie, bo to jest takie bardzo łatwe, że właśnie zostawiamy siebie z tyłu i gonimy przed siebie i próbujemy wszystkim dogodzić, tylko nie sobie samym. Także gdyby nawet to troszeczkę ulepszyć w tym roku, to bardzo bym Wam polecała, ażebyście to zrobili. Nawet jeżeli jest możliwość wypicia kawy z przyjaciółką, czy pójścia na spacer, czy tego, żeby mieć dla siebie godzinkę i przeczytać jakąś fajną książkę, żeby trochę odpocząć, żeby się trochę wyluzować, to zróbcie to. Zróbcie to, bo to naprawdę pomoże. To jest taka złota moneta w banku opieki siebie. Także opiekujcie się sobą, zajmujcie się sobą, stawiajcie siebie na pierwszym miejscu. Jeżeli spędzasz te święta sam lub sama, to wiedz, że to jest okej. Jest takie, zwłaszcza u nas w Polsce, takie myślenie, że Bycie samym święta to jest straszne, to jest jakaś kara boska, to jest coś przeokropnego. Ale dlaczego? Skąd się bierze takie myślenie? Oczywiście fajnie, jeżeli jesteśmy w dobrym gronie, ale nie zawsze to jest możliwe. Czasami może to się wiązać z tak potężnym stresem, że o wiele lepiej jest właśnie siedzieć sobie pod kocykiem z gorącą herbatą czy gorącą czekoladą i oglądać jakiś fajny film. Może zadzwonić do przyjaciółki czy do znajomych, do ludzi, którzy wiesz, że są naprawdę twoimi przyjaciółmi, nawet jeżeli są za oceanami daleko, daleko, to żeby połączyć się przynajmniej na chwilę z kimś innym i nie poczuć się sam, jeżeli z tym właśnie się zmagasz. Ale tak naprawdę to wszystko jest definicja nas samych, prawda, jaką my sobie układamy. Także znam wielu ludzi, którzy spędzali i być może nawet spędzą w tym roku święta sami i są z tym okej. Ja sama spędziłam wiele razy tak zwane ważne święta w swoim własnym towarzystwie i powiem Wam, że wcale nie było źle. Odpoczęłam, wyluzowałam się i dałam radę. Także to jest czas wielkiej presji, nie tylko ze strony innych, ale też ze strony nas samych. Jeżeli jest Ci jednak z tym ciężko i chciałabyś to zmienić, to jeszcze jest taki jeden pomysł, ponieważ najprawdopodobniej nie jesteś jedną, jedyną osobą, która nie ma z kim spędzić świąt, to być może Ty zaprosiłbyś lub zaprosiłabyś kogoś do siebie, innych do siebie. My często siedzimy i czekamy na to, żeby ktoś nas zaprosił, bo czujemy się samotni, opuszczeni, zgorzknieli po tym, co nas spotkało, może i nawet odrętwieni po tym wszystkim. Ale może ktoś jeszcze jest inny, kto również tak się czuje i można by zorganizować coś w naszym własnym domu i zaprosić ludzi. Ja też kiedyś właśnie w podobny sposób myślałam, złapałam się na tym i zaczęłam organizować rzeczy i o wiele, o wiele się ulepszył moje życie właśnie pod tym kątem, pod kątem społecznościowym i przyjaciół, bo nie zawsze ktoś jest w stanie to zrobić. Możemy to być my, prawda? Także nie ma na co czekać. Teraz tak, jeżeli spędzasz te święta z rodziną i są dzieci i powiedzmy jesteś krótko po rozstaniu lub w trakcie rozstania ze swoim mężem lub żoną i wiesz, że to nie jest właściwe, żebyście spędzili te święta razem, jest okej zaplanować to osobno. Jest okej podzielić ten czas. Jeżeli dzieci mają z tym problem, są poruszone, płaczą, to ufaj sobie. Ufaj sobie, że to jest właściwe i wiedz, że one zrozumieją. Być może teraz, jeżeli są w odpowiednim wieku, można będzie z nimi porozmawiać, im to wytłumaczyć, albo może jeszcze nie teraz. Być może, że potrzebują trochę więcej czasu, żeby to wszystko ogarnąć. Ale idź za swoim głosem instynktu, bo wydaje mi się, że lepiej, żeby te święta były spędzone, były może jakoś podzielone, ale spędzone w spokoju i w miłości, niż żeby były spędzone w rozdarciu, w stresie i tak dalej.
I trzecia rzecz to, <clears throat> jeżeli te święta będą musiały być spędzone jednak z rodziną, z którą nie chcesz być, bo po prostu nie ma innego wyjścia, to niestety będziemy musieli czasami zacisnąć zęby i to jakoś wytrzymać, ale zawsze możesz sobie zaplanować coś fajnego, co zrobisz albo tego wieczoru po, albo na drugi dzień, albo może właśnie w styczniu, albo na Nowy Rok. Fajnie jest, żeby mieć coś miłego do oczekiwania na przyszłość, kiedy siedzisz właśnie w tym stresie i liczysz czas, liczysz minuty, żeby ten horror się już skończył. Także zaplanuj sobie to w ten sposób tak właśnie mądrze, żebyś wiedziała, wiedział, że coś miłego jest za zakrętem. Jeszcze jeden taki pomysł przyszedł mi do głowy, że możemy też zrobić coś dla innych. Możemy iść na jakiś wolontariat, pójść na przykład do szpitala, czy pójść w jakieś miejsce, gdzie są powiedzmy bezdomni ludzie i tak dalej. Inni ludzie, którzy są również samotni i potrzebują wsparcia. I w ten sposób na pewno poczujesz się lepiej, bo poczujesz się nie tylko dobrze, bo masz z kimś kontakt, z kimś, kto cię bardzo docenia, ale również robisz coś dobrego i to jest zawsze jednak wywołuje w sercu miłość i spokój. Także to jest pomysł na pierwszy punkt, czyli myślimy trochę bardziej tutaj o sobie, bo jeżeli zawsze był taki schemat, że chodzi o innych, tym razem możemy to zmienić, bo tak naprawdę to ten czas okresu świąt jest tym, czym my go stworzymy. I jeszcze jedna rzecz to jest, że ja pamiętam, że czas świąt był najlepszy, jak byłam dzieckiem. Później jakoś to było takie dużo obligacji, prezenty, trzeba było to wszystko organizować. I już jakby nie było tego, już nie było tego takiego uczucia oczekiwania. Także można też patrzeć na to pod tym kątem, że jeżeli to zajmuje Ci zbyt dużo stresu i masz zbyt wielkie oczekiwania tego, jaki to musi być niesamowity czas, może popatrzmy na to w ten sposób, że to jest tak naprawdę czas dla dzieci i skoncentrujmy się na nich, a dla nas zorganizujemy coś innego, coś z daleka od tego stołu, w którym tak dużo stresu się dzieje. Okay? Dobra, punkt numer 2 to są granice. Nic nowego, prawda? Oczywiście, że będziemy mówić o granicach. Teraz tak, pierwsza granica, o której chciałabym Wam powiedzieć, to jest czas. Ty jesteś władcą swojego czasu. Co Ty z nim zrobisz, wszystko zależy od Ciebie. Także możesz go spędzić sam lub sama, możesz go spędzić zupełnie gdzieś indziej, albo możesz spędzić część swojego czasu właśnie z tymi ludźmi, z którymi może i nawet nie chcesz spędzać czasu, lub po części z jednymi chcesz, z innymi nie chcesz.
Ale znasz swój limit, wiesz kiedy, w którym momencie się wypalasz i również wiesz, w którym momencie zaczynają się problemy. Powiedzmy po godzinie, dwóch, jak już troszeczkę alkoholu płynie w żyłach i tak dalej. Wtedy zawsze możesz wyjść i powiedzieć, że masz coś innego do zrobienia. Nie musisz mówić, co to jest. My mamy takie dziwne poczucie obowiązku, że musimy zawsze się z wszystkiego tłumaczyć, wszystko mówić, gdzie idziemy, co robimy. Nie musisz. Absolutnie nie musisz. To jest nawyk, który nie musisz wprowadzać w nowy rok. To jest coś, co możesz już teraz zacząć rozbijać i powiedzieć, że nie. Jednak nie będziesz się z niczego tłumaczyć. Po prostu mówisz, że wychodzisz i koniec. Źle się czujesz, masz coś do zrobienia, nieważne. Po prostu wychodzisz. Druga rzecz, jeżeli na przykład uczestniczysz w jakiejś rozmowie przy stole, czy na stojąco z jakąś grupą ludzi, którzy już szykują atak na ciebie i ty już to czujesz, bo my to czujemy w kościach, możesz zawsze powiedzieć, wiesz co, muszę iść, za chwileczkę wrócę, czyli w krytycznym momencie po prostu ciebie nie ma. Wychodzisz, idziesz do łazienki, wychodzisz na zewnątrz, żeby wziąć oddech świeżego powietrza. I też możesz zrobić coś takiego, że po prostu, jak się mówi, przewracasz oczami. Ja zauważyłam, że to jest taki ciekawy, bardzo łatwy, taki trochę głupiutki trik, ale który naprawdę fajnie działa. Podobnie jak nasza postura, prawda? Jeżeli stajemy prosto, czujemy się bardziej pewni siebie, jeżeli my jesteśmy przygarbieni, czujemy się jak chcemy, jakbyśmy chcieli zniknąć i tak dalej. Czy jak wsadzimy ołówek między nasze zęby, to pobudzamy te same neurony, które są zaktywowane wtedy, kiedy się uśmiechamy, także czujemy się lepiej i tak dalej. Podobnie jest z tymi oczami. Zamiast się rozpłakać lub zamiast przyjdzie, zanim ogarnie nas ten smutek, jeżeli położymy sobie rękę na naszym biodrze i przewrócimy oczami, to jakby komunikuje do naszego organizmu, do naszego systemu nerwowego, że hej, to jest głupota, to jest dziecinada, no bo to jest tak naprawdę dziecinada, jakby na to nie patrzeć. Bo narcyzi to są ludzie, którzy są nierozwinięci pod względem emocjonalnym, zatrzymali się gdzieś w wieku 2-3 lat, kiedy my wszyscy byliśmy narcyzami, no a potem nie miał kto, jak ich pokierować dalej. I po prostu jakby zamarzli w tym miejscu i już tam tak zawsze są. Dalej są takimi, że tak powiem, dorosłymi dziećmi. No i takie właśnie mają reakcje. Także przewracamy oczami, nie żeby to spłynęło po nas i nie przejmujemy się za bardzo tym, co oni mówią. Co jeszcze? Metoda szarego kamienia. Wiele ludzi jeszcze dalej nie rozumie do końca, o co w tym wszystkim chodzi. Powiem tak, że jak patrzysz na szary kamień, w ogóle, że go zauważysz, w tym właśnie tkwi ten cały sekret, to co on sobą reprezentuje? Nic, prawda? On jest nudny, tam nic się nie dzieje, nic specjalnego, nikt się nie zatrzymuje i podziwia szarego kamienia. To jest strategia bardzo mądra, którą można właśnie obrać, którą bardzo polecam, też zastosowałam wiele razy. Jak jesteś w pomieszczeniu z narcyzem, tylko że ona może wywołać pewnego rodzaju takie poczucie niepewności, może nawet strachu, bo wtedy czujesz się taka niewidzialna, taka, że nikt na ciebie nie zwraca uwagi. Jeżeli masz z tym problem, powiedzmy z dzieciństwa, to może to wzbudzić w tobie takie emocje, ale chciałabym, żebyś to na to popatrzyła inaczej tym razem, że jeżeli to robisz i nikt na ciebie nie zwraca uwagi, to dlatego, że ty właśnie tak chcesz. Bo nie ma nic gorszego niż cała uwaga skierowana, reflektory na ciebie przez narcyza, który zaraz właśnie szykuje na ciebie atak. Także lepiej sobie stanąć z boku, robić swoje, jak zaczynają się ciebie za dużo wypytywać na temat tego, co u ciebie nowego, co się u ciebie dzieje, prawda? Szukają informacji, żeby później o tobie mówić. Mówić będą tak czy inaczej, to już wiadomo, to nie ma się czym przejmować. To zamiast tego już powiedzieć nic, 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 nic nowego, wszystko po staremu. Prawda? Jest sposób na to, żeby uniknąć odpowiedzi, dzielenia się swoimi informacjami, albo możesz nawet zacząć mówić o czymś, co wiesz, że tą osobę kompletnie nie obchodzi. Na przykład, jeżeli wiesz, że ta osoba nienawidzi czytać, możesz zacząć mówić o jakiejś nowej książce, którą przeczytałaś, czy jakimś filmie, który obejrzałaś, który wiesz, że na pewno im się nie będzie podobał i w ten sposób stracą zainteresowanie i pójdą sobie gdzieś indziej i zostawią Cię w spokoju. Także to jest następny chwyt. Teraz tak, parę słów na temat prezentów, bo to jest taki dosyć wrażliwy temat. To niektórzy narcyzi oczekują wielkich prezentów albo sami dają olbrzymie prezenty, takie aż, że wow, za dużo, a później jak nie dostają takich podziękowań, jakich się spodziewają, to będą bardzo wzburzeni i oczywiście rozpocznie się piekło. Znowu polecałabym tak zwane przewracanie oczami, bo nigdy nikomu, zwłaszcza takiej osobie, nie dogodzimy. Nieważne jak będziemy próbować, albo będzie za mało, albo będzie za dużo. Z ich strony może być podobnie. Mogą wręczyć ci prezent, który kupili po drodze w jakimś sklepie spożywczym i też za bardzo się bym tym nie przejmowała, ponieważ to tylko pogłębi tą sytuację, pogłębi ten problem. Także podchodziłabym do prezentów jak najbardziej lekko, bez oczekiwań, jak i również jeżeli z kolei ta druga osoba, ten narcyz, ma wobec ciebie jakieś wielkie oczekiwania, to przygotuj się na to, co się będzie działo i zachowuj się w taki sposób, żeby albo zminimalizować ich reakcję, albo po prostu się nią nie przejmować, bo już wiesz, już się tego spodziewasz, że tak właśnie będzie. Jeszcze jedna rzecz na temat prezentów i dzieci, bo to ostatnio dosyć często się pojawia u mnie w coachingu, to jest to, że niektóre osoby czują, że ta druga osoba, powiedzmy po rozwodzie, najczęściej to jest mąż, zdarza się, że to jest ta druga osoba, ale najczęściej jednak to jest mąż, to nie żona, że mąż przekupuje dzieci, kupuje im bardzo takie bogate prezenty, telefony i tak dalej i matka czuje, że On jakby właśnie zabiera te dzieci, kradzie je jej i się bardzo tym przejmuje. Tutaj również bym chciała powiedzieć, że ja rozumiem, dlaczego to może wyglądać tak przerażająco i że tracimy dzieci i tak dalej, czy że taka osoba zaczyna w nich wzbudzać narcyzm. Tak też może być. I chciałabym Ci powiedzieć, że jesteś właśnie taką osobą w takiej sytuacji, że masz więcej tutaj mocy niż myślisz, ponieważ po pierwsze zawsze możesz zrównoważyć swoją obecnością, swoim zachowaniem i swoim przykładem to, w jaki sposób zachowuje się partner, czyli jeżeli dziecko zachowuje się narcystycznie, to jest w sumie temat na dobry filmik, że dziecko zachowuje się narcystycznie, możesz zawsze ty wprowadzić granice w sposoby, w jaki będą się dzieci zachowywać w domu. Tego, żeby wiedziały, że jeżeli coś zrobią, się mówi przepraszam, jeżeli coś powiedzmy zrobią krzywdę bracie czy siostrze, czy jeżeli czegoś chcą, to się mówi proszę. I to takie podstawowe po prostu rzeczy, jak i również nawiązujemy kontakt i rozmawiamy często z dziećmi na ten temat, jak się czują, co robią i tak dalej, i tak dalej, tak żebyśmy czuli z nimi kontakt. Ale wracając do prezentów, to chciałabym właśnie Was uspokoić, dlatego że rzeczy są płytkie, one nie mają głębi, one nie mają głębszej wartości. Jeżeli dziecko jest przyzwyczajone do tego, że dostaje ciągle różne rzeczy, to z obserwacji same zauważycie, że to dziecko się pobawi, później to rzuci i zapomina o tym, nudzi się tym szybko. Także to nie ma jakiejś takiej długotrwałej wartości. Co jest o wiele bardziej wartościowe, to jest, jak się to dziecko czuje w Twojej obecności. Czy czuje miłość, czy czuje ciepło, czy czuje bezpieczeństwo. Ja patrząc wstecz na to, jak sama byłam dzieckiem, wiedziałam, z którym rodzicem wolałam przebywać, bo czułam się przy nim dobrze. Także rób swoje, bądź sobą, dziel się miłością i za bardzo nie zwracaj uwagi na to, czy ta osoba je przekupuje, czy nie, bo tak jak mówię, te rzeczy przemijają, a serce i miłość jednak zostają na zawsze. <clears throat> Okej, teraz na zakończenie, to już będzie takie w krótkim podsumowaniu. Chciałam powiedzieć, <laughs> polskim się miesza, dać Wam trzecią wskazówkę. I trzecia wskazówka to jest oczekiwania. Jeżeli dalej myślisz, że ten narcyz się zmieni i że w tym roku będzie inaczej, to się grubo mylisz. Nie będzie inaczej. Ale możesz sobie sama ułatwić sprawę, wiedząc, że zmiany nie będzie i że będzie tak samo, jak było zawsze. Także jak cała sytuacja się rozgrywa przed tobą, na twoich oczach, sobie w głowie myślisz, a okej, znowu ta sama gra, a ja wiem, dlaczego oni to robią. I tak dalej. Już tego po prostu oczekujesz i to sprawia, że czujesz się pewniejsza, pewniejszy, bardziej przygotowany i będziesz wiedział lepiej, jak sobie radzić z tą całą sytuacją. Także to jest moja krótka lista wskazówek dla Was. Mam nadzieję, że jest pomocna. Mam nadzieję, że Coś w tym filmiku było, co było dla Was pomocne. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe inne wskazówki, to proszę podzielcie się nimi poniżej. Bardzo mi się podoba to, jak ze sobą rozmawiacie, bardzo mi się podoba to, że się nawzajem wspieracie, także bardzo Wam za to dziękuję i no, bardzo mi się to podoba. Jestem dumna z tego, co stworzyliśmy razem tutaj na YouTube. Także ja wysyłam Wam bardzo dużo ciepła i światła z bardzo zimnej i ciemnej Anglii, ale jednak to, co mam w sercu, to jest prawdziwe i wysłam to dla Ciebie. Pozdrawiam Ciebie bardzo mocno, życzę spokojnych, przede wszystkim spokojnych świąt i do usłyszenia. Pa.